Zatrzymało się znowu.
Tak stójcie, czaj, tak stójcie, jak tak, nie tak, tylko tak, jeden z tej, drugiej z tej. Michał, nie chodź tam, ja bym nie chciał, tak samo na meczu mi grasz. Tak samo schodzisz w jedną strefę. Operuj w jednej strefie. Tak, hej, Marcin, tak stójcie. Tu stój, stój, idź tutaj. Chodź tutaj, Michał, chodź tutaj. I tam, ty idź tam. Stój, tak jak dwójka defensywy. Tak macie grać. I koniec, i teraz czekacie.
No zostawił się, patrz, patrz, nie pali, fajnie.
No.
Ale szkoda, że kamera w drugą.
Szybciej.
No to szybko obrót jest.
Czaja, nie schodź mi tutaj.
Dobra akcja.
Długie piłki grają, to ciężko to obrócić.
Stój tam, tu inni będą schodzić, idź dalej. Ja nie chcę, żebyś tu
Ja wiem, ale
Nie nadążysz.
schodził.
no to trzeba troszkę poregulować troszkę.
Tu masz inną rolę. Możesz... I stój, no, ale w środku jesteś. Ja, w środku, w środku. Chudy, chodź tu, chodź do mnie, tylko.
Max do środka się wpchają. To bardzo już od razu schodzi, nie? No. Dobrze, Joker wyprzedził.
Graj piłą.
Hop.
No, Joker się wyrobił, ci powiem.
Daję, skracamy.
Jokera musisz wystawiać też, żeby go
Skracamy.
No, będzie.
zachęcić.
<laughs> Będzie.
On jest mały wzrostem, ale waleczny.
Gramy, gramy.
Dobrze, dobrze będzie.
Pomarańczowi są do grania.
Się nauczy trzymania pozycji, bo on nie umie
No.
Chcemy grać.
trzymać pozycji, wiesz, o co chodzi?
Nie wie, gdzie ma biegać.
Piła, graj piłą.
O, to to.
Chodź do mnie, Michał, chodź do mnie, tak, tu masz być.
No, szeli, szeli, szeli i do końca. Jeszcze.
Wiesz co, dlatego jak jest na stylu, to tak duże boisko, zobacz.
Fajnie. No to
No.
Robisz taktykę, wiesz, i masz
teraz to jest ciasno.
Idealnie by się grało.
całe boisko i przynajmniej...
Już się robi ciasno, nie? Już.
Znaczy wiesz co, no tu jest dużo na nich, to jest małe boisko na takie.
No, no tak, no. Wszystko się zgadza. No dobrze, jeszcze chwilkę dociśnę.
Znaczy wiesz co, to jest dobrze, bo jest ciasno i sobie pograją na małym terenie też, to jest też, chodzi o decyzyjność, nie?
Tak, tak, tak.
Tak.
No, pod presją bardziej, no.
Ale tak, pod presją, wiesz, i technika, nie?
No i na razie.
O tak stójcie, tak stójcie, tak jak teraz. Brawo młody! Brawo! O, co jest?
Pana.
Napastnicy! Czemu nie wracacie?
Nie wracają, nie liczy się.
Chciałem. To samo na meczu robicie.
<laughs> Czyli
To się głęboko.
Gramy.
albo nas wygonią. No, tutaj troszkę poluzowałem, wiesz, ale lżej chodzi.
Wyłączaj już to.
Gramy.
Ostatnia akcja.
Piła.
Znowu go wzywają do pracy, to od Bela jest telefon.
Brawo. Piła. Brawo. Piła.
<laughs> Znowu jakieś zgłoszenie, zaraz już raz dzwonili dzisiaj.
Szybciej, masz dwa. Szybciej decyzja. Brawo. Graj.
Jeszcze. Tak jest.
Brawo. Szybciej.
Tak jest. Kasuj.
Brawo.
<laughs> Flesze.
Ładna akcja.
Fleszy.
Bardzo ładna akcja.
Kolanem, kolanem. <laughs>
Brzuchem to walni wejdzie. Czymkolwiek, żeby weszło.
Gdzie jest ten Bartek? Tu daje radę.
Mhm.
Piła. Piła. Nie bój się grać, brawo.
W tym jednym ćwiczeniu on, Jakob nie ćwiczyli, wiesz, bo to nie
Mhm.
Brawo.
pasowało ilość.
No nie szkodzi.
Ale wrzucali sobie, Seba tam
Gramy.
No i gra.
bronił i dobrze.
Szeroko.
No.
Może być.
Laga jest.
Super, chodź do grania. Cierpliwość.
Banan pomału na tym bruku, bo zaraz walnie, wiesz.
Tak.
Bardzo dobra decyzja tam była.
No.
Graj.
Mhm.
Graj. Graj.
No czekaj, czekaj się odnajduje tam ze starszymi. Super!
Piła.
Zapinaj.
Brzuchem to skleił i dobrze.
Nieważne, masz właśnie wklepać, no.
No ale przedtem też mógł.
Mhm.
Kolanem chociażby, bo to leciało na tej
Gramy.
I patrzcie, ile Flashy jak siedział z tyłu, jak poszedł do przodu, nie, to tam się odpalił, dobrze
wysokości, a się odchylił.
Piła.
się czuje, nie?
Tak, to tam jest dobre miejsce.
On ma siłę, żeby wykończyć.
On też zgrywa piłki.
Mamy grać na dwa. Graj.
Wygówkuje, bo on jest silny fizycznie.
Mhm. Tak, wygra pojedynek
Piła chodzi.
Tak, przepchają go, a sędzia, on jechał, jednego tam zabrał, on go tam, no, on nie fauluje, on taki po prostu jest.
i ma, on ma no. Mhm. Tak jest. Tak.
Duży i nic nie
Podejdź.
No walka jest, nie?
poradzisz, no.
Jest walka. Hop, jeszcze raz.
Brawo.
Super. I załatw. Już. I popatrz,
Znowu strzelił, widzisz,
Brawo.
i patrzcie banan.
widzisz?
Ale patrzcie banan jak zgrywa.
Banan też już.
Super banan, nie?
No, banan się poprawił.
Banan jak się odpali, technikę jak naprawi, jeszcze dociśnie, to będzie naprawdę. Będzie grajek.
No i warunki ma, jest wysoki, no.
On jest szybki, wysokie nogi, nie? I ten. Naprawdę, on ma jakby skoczność jeszcze podrobił, to do główki nie ma szans do niego.
A on był bramkarzem kiedyś, wiesz o tym?
No, tak?
No, jak mieszkał w Raciborzu.
No widzisz, no. <laughs> Mój syn też był bramkarzem,
Unii trenował,
Bierz piłek.
a teraz na pomocy gra, widzisz, no.
on był, no nie.
<laughs> I się odpalił też i poszedł do przodu, nie?
Banan też na pomocy, no ale ostatnio jak żeśmy grali ten mecz, to musiał w bramce być, bo sobie nie było.
No. No.
Gramy.
No, okej, no to może, to ma, wiesz, coś tam pamięta. <laughs> No.
No.
Z działu tu. Hop.
Dobrze stoisz, Dan, dobrze stoisz.
Oliwia. Super.
Dawaj żółci, jeszcze końcówka, chcemy grać.
Hop. Jest Max.
Do grania, hop!
Rozegraj to, rozegrać. Hop. Hop.
Dobry ruch.
Hop. Tempo.
Dobrze, o panie, bandy idzie.
Jest.
Brawo! Bardzo ładna akcja.
Super.
Szybko się przemieszczali.
No i o to chodzi. Pyk, pyk, decyzja. Zagranie, zgranie i strzel.
A czy te trójki, co tam
Tak to ma być.
No.
grali, te trójki z przegrywaniu,
No. No.
No to teraz
To
to właśnie
im zostało z tego ćwiczenia.
jest to.
to powinno robić to, wiesz.
No.
O. Zgranie na... No, o. I banan wrócił.